Dzień dobry, witam Was serdecznie. Znowu witam Was na moim kanale. Cieszę się, że ze mną jesteście, że oglądacie i zachęcam Was bardzo serdecznie do oglądania mojego kanału, ponieważ staram się zamieszczać na nim treści, które Wam się podobają, a przede wszystkim treści, które uważam za bardzo ważne i bardzo ważne jest to, żeby się nad nimi pochylić, żeby troszeczkę na ten temat wspólnie porozmawiać, bo wiecie, kiedy rozmawiamy wspólnie, kiedy każdy z nas może wyrazić swoje zdanie, wielu z nas może na tym profitować, wielu z nas może wyciągnąć bardzo dobre wnioski z tego i być zadowolonym, że może się takim tematem oczywiście też zająć. Cieszę się jeszcze raz, że jesteście. I tak pomyślałam sobie, że mogłabym znowu nakręcić taki temat, słuchajcie, dla mnie wydaje się bardzo ważny. Jak to jest, że my często, oczywiście mając dzieci, zdarza się, że patrząc na nie widzimy jakby możliwość spełnienia własnych marzeń, spełnienia może takich marzeń, które nam osobiście się nie udało. I teraz mając nasze pociechy myślimy sobie, no jest szansa, że takie marzenie by się spełniło. Ja już wcześniej na moim kanale nakręciłam taki film, który mówił o tym, jak to jest z wyborem hobby dla naszego dziecka i co ma na to zdecydowany wpływ. Czy to rzeczywiście nasza pociecha decyduje, czy to nie my zając za nią pod wpływem różnych tam bodźców z zewnątrz. Ale na ten temat już nie będę się rozwodzić, bo już jest film nakręcony. Możecie bardzo, zapraszam do tego, żeby zobaczyć sobie na moim kanale i go odszukać. A teraz skupmy się na tych właśnie niespełnionych marzeniach. Każdy z nas ma marzenia. Oczywiście myślę, że każdy z nas ma i tak powinno być. Słuchajcie, marzenia małe, marzenia duże, marzenia, które czekają na spełnienie i marzenia takie, które jak gdyby, słuchajcie, nie spełniły się. To znaczy, no nie zrealizowały się tak, jakby byśmy może tego chcieli, albo w ogóle wcześniej takich marzeń nie mieliśmy. Tylko teraz zdarzają się takie sytuacje, że nagle patrzymy w prawo, w lewo, mamy różnych znajomych, mamy różnych sąsiadów, no i myślimy sobie, no popatrz, ta sąsiadka ma taki fajny zawód, taką fajną pracę. No jak ja bym tak sobie też wtedy pomyślała i może wpadła na taki pomysł, to teraz też może wykonywałabym coś zupełnie innego i czułabym się jakby wewnętrznie bardziej dowartościowała. I pod takim pretekstem może się zdarzyć, że mając dzieci oczywiście w domu, mając córkę, mając syna, zaczynamy myśleć, no To może by na ten tor sprowadzić moją pociechę. I wtedy zaczynamy, może czasami nieświadomie, czasami zupełnie nie tak, wiecie, tak bezpośrednio, tak wiecie, na szybko, na mocno wpływać na nasze dziecko, żeby robiło to coś, co nam wydaje się być fascynujące. Czyli zabieramy go tam, a gdzie nie indziej, a może wcale nie tam, gdzie ono chce, tylko tam, gdzie my chcemy. Może staramy się zaprzyjaźnić z rodzicami kogoś takiego, aby nasze dziecko zakolegowało się z innym i wtedy miało jakby taki lepszy dostęp do pewnych rzeczy. Może żeby czuło się bardziej dowartościowane. Oczywiście ja to mówię o naszym dowartościowaniu, prawda? Bo wiemy, że dzieci to zazwyczaj w pewnym wieku w ogóle nie ma znaczenia, co, kto, gdzie i jak. Ważne, że mogą się razem bawić, razem grać w piłkę, chodzić na tańce, na balet, jeździć konno, czy na pływanie, czy grać w siatkówkę, czy w koszykówkę. Ale to my właśnie przez swoje takie postępowanie popychamy, popychamy coraz bardziej. No i czasami zdarza się, że nasze dziecko kończy szkołę średnią i wybiera się gdzieś na studia i my często mu podsuwamy taki pomysł, no zobacz, no popatrz, no tak dobrze, to sobie tam, idź sobie na psychologię, albo wiesz, no architektura dobra, no albo medycyna, to popatrz, jakie masz dobre oceny. Ale nasza pociecha zupełnie nie widzi się tam na tych studiach. I co zaczyna się dziać? Zaczyna się u niej przeżywać, powstaje taki wewnętrzny konflikt, słuchajcie. No bo my oczywiście wiemy to, że jeżeli nasze dzieci z nami mieszkają, nasze dzieci nas kochają, tak jak i my kochamy nasze dzieci. I nasze dzieci oczywiście nam ufają i wiedzą, że w pewnym stopniu, no jakby nie było, są od nas uzależnione. Prawda? Już nie mówię emocjonalnie, bo też mamy niesamowity wpływ na to, jak potrafimy sobie dzieci emocjonalnie od nas uzależnić, ale też wiedzą te dzieci, że my to ich wykształcenie finansujemy. Więc chcąc być z nami w zgodzie, no pomijając czasami to, że nie są w zgodzie ze sobą samym, wybierają taki kierunek studiów albo taką dalszą naukę, taką dalszą szkołę, czy tak dalsze zainteresowania, które tak naprawdę są nie ich zainteresowaniami, tylko zainteresowaniami naszymi. Brną, studiują jeden semestr, drugi, trzeci, czwarty. Jeżeli mają dosyć dużo odwagi, takiej jeszcze, słuchajcie, wewnętrznej, to mówią basta, stop, mi to nie pasuje. Albo mają tak słabe wyniki, że po prostu no, nie mogą takiego semestru zamknąć i Niestety z tych studiów rezygnują. Nie dlatego, że rzeczywiście by nie mogli, tylko po prostu ich to nie interesuje. No i widzą to w taki sposób, że nie powiem rodzicom, że sama nie chcę, tylko po prostu nie zdam tych egzaminów i się nie dostałam dalej. Rezygnują z czegoś, co uczyli się do tej pory i wcale ich to nie interesowało. Chcąc nam, rodzicom, tylko po prostu powiedzieć: dobrze mama, ja tak zrobię jak ty, bo ja ciebie bardzo kocham. Bo ja ciebie, tato, bardzo kocham. Ty mi finansujesz wiele rzeczy. Tutaj w domu czuję się bezpiecznie, dlatego to robię. Potem dochodzą do takiego etapu, że w końcu nie, przestają. Wcześniej czy później. Co dzieje się z nami? Z nami jako rodzicami. Oczywiście w momencie, kiedy wybrali sobie takie studia, jak myśmy im zlecili, jak myśmy im to różowo pokazali, jak myśmy to tak fascynująco przedstawili, oczywiście są oni pod wpływem naszych decyzji i w momencie, kiedy nagle, ale mówią nam, że tak dalej już nie chcą i nie dadzą rady i po prostu chcą zupełnie gdzie indziej, jesteśmy jak gdyby zszokowani. Dlaczego? Nie tym, słuchajcie, tak mi się wydaje osobiście, <laughs> nie tym, że nagle postąpili inaczej niż myśmy sobie wyobrażali, nie tym, że się jak gdyby, może nawet nie używam tego słowa zbuntowali, ale mieli swoje zdanie powiedzieć nie. Nie jesteśmy tym tak rozczarowani, że że po prostu nie chcą tego robić, że chcą wykonywać coś innego. My po prostu jako rodzice przeżywamy wtedy taki moment wewnętrznego rozczarowania, takiego, które mówi, no nie, no to ja nie zrobiłam tak i nawet moje dziecko też tak zrobić nie chce, jak ja mu powiedziałam. Jesteśmy wewnętrznie po prostu zdruzgotani i oczywiście naturalnie w pewnym stopniu potrafimy się obrażać, potrafimy się do dzieci nie odzywać, potrafimy ich bardzo mocno krytykować, potrafimy im przed oczami przedstawiać cały czarny scenariusz z ich przyszłości, która na ich czeka. No i oczywiście ultimatum czasami podawać i mówić, no to ja teraz nie wiem, jak ty to teraz sobie zrobisz, ja nie wiem, co ty chcesz w ogóle studiować, co ty chcesz robić, ale ja już cię dłużej nie będę utrzymywać finansowo. Też się tak zdarza, prawda? Więc zastanówmy się, czy po prostu, aby zapobiec takim sytuacjom rodzinnym, które wyrywają nas z takich torów normalności, czy warto rzeczywiście naszym dzieciom narzucać to, czego oni po prostu nawet nie chcą? Narzucać im nasze niespełnione marzenia, mówiąc, że będą one wspaniałą możliwością do tego, aby mieli w przyszłości lepsze życie.
Uważam osobiście, że to jest bardzo złe i marzenia my mamy, każdy z nas dla siebie. Ja mam swoje, ale moja pociecha ma zupełnie inne. Może chce zupełnie co innego robić, może ma zupełnie inne zainteresowania, może chce być geodetą, kiedy ja jestem lekarzem, może chce być sprzedawcą w sklepie, może chce pracować w banku, jeżeli jej się to wydaje, czy jemu wydaje się to bardzo fajne i przyszłościowe i uważa, że będzie się w tym dobrze czuł i dobrze realizował. Dajmy tym dzieciom w końcu szansę wyboru samych dla siebie. To już nie są dzieci, to są bardzo często mali dorośli, to jest młodzież i czasami nawet młodzież pełnoletnia, więc odpowiedzialna za swoje życie. To ona ma zdecydować, jak to życie swoje ułoży. Uważam osobiście, że my jako rodzice mieliśmy, jako dorośli, musimy sobie zdać z tego sprawę, że mieliśmy w naszym życiu okres taki, w którym pewne marzenia mogliśmy realizować. Jeżeli nam się to nie udało z takich czy z innych powodów, no to się nam nie udało. Wybraliśmy coś innego i na coś innego zdecydowaliśmy się. Ale to nie jest żaden powód do tego, aby nasze marzenia, nasze plany, które wtedy mieliśmy, przekładać na życie naszych dzieci. To są zupełnie inne osoby. Naszym zadaniem jest im towarzyszyć w tej drodze, udzielać porad, pomagać, ale naprawdę, naprawdę nie obarczać ich spełnieniem naszych marzeń. Co o tym myślicie? Jak to bywa u Was w Waszych rodzinach? Możecie, jeżeli macie odwagę, napiszcie w komentarzu. Będę się bardzo cieszyć, jak to jest z tymi marzeniami, naszymi marzeniami, które próbujemy przerzucić na nasze dzieci. Napiszcie w komentarzu. A przede wszystkim będę się cieszyć, kiedy podniesiecie palec do góry i zasubskrybujecie mój kanał. Przepraszam, ciągle się mylę z tym słowem. Wszystko jest jeszcze dla mnie nowe. Dziękuję i zapraszam znowu. Pa!